Pomoże! Ej, ty tam! Udało ci się to zabić? Uwolnij mnie teraz, zanim pojawi... Tak, szpon. Wiem, jak to działa. Już prawie. Czuję to. Wybacz, ale muszę znaleźć Rusz głową! Po cóż miałbym z kimkolwiek dzielić się
Tak. Już na pewno się z nikim nie podzielisz. Dziennik. Dobrze. Okej. Tutaj sobie zapiszemy. Okej. I znowu mam 60 klatek na sekundę, ciekawe. Haha. Zrobię ci taki piec, że sobie nawet nie wyobrażasz. Nie, ej, nie było mowy, że będzie was trzech. Panowie, takiej imprezy to ja nie organizowałem już dawno, dawno, dawno. Straciłem wprawę. O. Dobra. Weźmy sobie łyczek naszej many słodkiej. Okej. Przynajmniej nic innego cię zabije. Tak. Okej, tego nie potrzebuję. Płoń. Jezus Maria, udało się. Okej. Na razie jesteśmy bezpieczni. Powiedzmy. Dobra. Tu mamy to, tu mamy nic. Zapisujemy. Okej. I lecimy dalej. Szkoda, że są takie skoki w tych klatkach. Nie wiem, co się dzieje. Nie podoba mi się to. Prowizorycznie. Oj, widzę, że trafiłem na potężnego przeciwnika. Ogień versus lód. Ale no cóż. Może lepiej ich nie atakować? Może dlatego, że ich zaatakowałem? Nie wiem.
Dobra. Okej, znowu mam 60 klatek. Ciekawe czemu. Czy to jest w jakichś specjalnych miejscach, czy jak? Okej. Na razie wystarczy. Wow. Wow. <laughs> Leśne elfy znane także jako bosmerowie, pochodzą z Puszczy Woli, rosną tam wielkie wędrowne drzewa. Coś tam, coś tam. Dobra. Więc tak. Mój wrodzony instynkt podpowiada mi, że to jest pułapka. A tą pułapką jest to. Proszę, żeby na to nie nadepnąć. Proszę, żeby nie wstały. Biegniemy! Nie mamy czasu. No nie ma co. O, to bezpieczne nie było. Nie. Nie. Dobra. Okej, ale wiecie co? To jest koniec. Mapa, mogę się jakoś... Aha, bo tędy mogę przejść, tak? Mogę. Dobra. Super. Czuję się trochę jak głupio, uciekając przed wszystkim. Ale cóż. Co tu jest? Wiecie co? Mam wrażenie, że to nie jest miejsce na nasz poziom. Dlatego odzyskaliśmy to, co mieliśmy odzyskać. Cofamy się tu. Tam w ogóle nie idziemy na razie. I gdzie my jesteśmy? Tutaj, dobra. Dlatego po prostu stąd wracamy. Oj, o, o, o. O, super. Dobra. A jednak magia nie jest taka potężna. Jezus Maria, ja się wystraszyłem. Okej. Biegniemy, biegniemy, biegniemy. Co tchu, bo tu cholera bezpiecznie nie jest. Dobra, szybciej, szybciej, szybciej. Oj, oj. Aha, bo was mogę jeszcze przeszukać, racja. Nie zrobiłem tego. O, o, o. Okej.
Tu już nic nie ma, widzę. Dobra. Okej, wypadł. Nie chcą nas tu. Zrobiliśmy, co mieliśmy zrobić. Odzyskaliśmy ten śmieszny szponek. Tak więc teraz możemy ze spokojem wrócić. Dokładnie. Tędy? Tak, dobrze poszedłem. Tak, pamiętam to miejsce. Dobrze. Okej. Ogrzaliśmy się, że tak powiem. Dobra, szybciutko, wypadł stąd. Nie podoba mi się tutaj. Dobra. Oh. Okej. Jak najszybciej się stąd wynosimy, bo czuję... Oj, nie podoba mi się tu. Dobra. O, strzała. Biegiem. Wiecie co? Podejrzewam, że można mieć tylko... Oj. Oj. Że można mieć ileś tylko tego? Łuk myśliwski. Czemu nie chcesz mi zapisać tego? Tędy moglibyśmy zejść, ale wolę nie. Tak więc ze spokojem robimy zadanie po zadaniu. Nigdzie nadto się nie wybierajmy, bo to niebezpiecznie w tych okolicach, jak widać. A, widać naszą kochaną wioskę z daleka. Zatem skróćmy sobie drogę, tylko sobie trzeba uważać, żeby nie złamać sobie kostki. Patrzcie. Dalej, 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 dalej. Nie trafiłem. A, niech to. Dobra, trudno. Oj. Coś zlagowało mocno. Okej. Ruszyło. Dobra. Pewnie się zaczytywała lokacja albo coś w tym stylu. Tak podejrzewam. Dobra. Tak, oddychaj głęboko. Uff. Mamy to, prawda? Mamy. Proszę, żeby to było, bo się...
Tak, czyli mikstury, strój. Dużo rzeczy do sprzedania. What the fuck? Tu jest, dobra, jest złoty szpon. Spoko. No tak, wiemy. Tak. Łoś. Ważne, że udało nam się zrobić zadanie. No, ale mi nagle klastki spadły. Do 19. O, jest, dobra, 30. Teraz powrotem 20, ciekawe. 24, 25. Okej. A dom naszego kolegi jest tutaj. O, znowu taki lag. Oj, to chyba coś jest u mnie, a nie na tym.
Nikt nie daje mi wiary, ale powiadam ci, widziałam smoka.
Aha, czyli to nie ty. Tutaj. Wybaczcie. Okej. Jesteśmy u kupca. O.
Imsz, naucz tych złodziei, że od Lukana różnorodne towary.
Dobra, to pokaż. Co masz w księgach? Jasnowidzenie nam się przyda. W sumie zaraz zobaczymy. Tego nie potrzebuję. Cesarski miecz nie potrzebuję. Jabłka nie potrzebuję. Długi łuk mogę sprzedać. Włóczoną zbroję nie potrzebuję. Nie, nie, nie. To można zostawić sobie. Może się na coś przyda. Kapustę mogę sprzedać. Kufel. Spoko, nie potrzebuję. Aha, ciekawe. Okuta żelazem tarcza. To sobie zostawimy. Pomniejszy klejnot. Rzemieniowa zbroja niepotrzebne. Buty niepotrzebne. Stalowy miecz niepotrzebny. Stalowy wielki miecz niepotrzebny.
Złodziej? Ciekawe. A to pewnie jakaś księga? Nie wiem, co to jest. Łuk myśliwski 1 można sprzedać. Śnieżny jad można sprzedać. Żelazną buławę również. Żelazną zbroję, buty, hełm, młot, sztylety i wielki miecz również. Teraz pokaż księgi jeszcze. Odmrożenie sobie na pewno kupimy. Dobra, na razie na tym poprzestaniemy.
Do następnego.
Weźmiemy sobie... Nie, magia. Przedmioty. Księgi i tak. To już umiem. Jasnowidzenie i odmrożenie. Okej. Zniszczenie. Szczerze mówiąc wolę odmrożenie. Nie, zaraz. To będzie w ulubionych. Jak to ma wybór?
Nie pozwól mojej siostrze zrobić nic głupiego.
Oczywiście.
Jesteś chłopna.
Na Dobra.
Pał, nie jesteś stąd. Przybyłam tu z cesarskiej prowincji, by pracować z moim bratem Lukanem.
Kupiec z Rzecznej Puszczy ma wszystko,
Ale suchar, to co nie miałem. Co za... Ale dobra. Przynajmniej na tym skończymy ten odcinek w tym spokojnym miejscu. Leczenie, moce. A ciekawe, ciekawe. To sobie weźmiemy do ulubionych. Aktywne efekty, aha. Jasnowidzenie, gniew przodka.
czego możesz zapragnąć.
Aha, właśnie, jasnowidzenie chciałem. Magia. Jasnowidzenie. Coś bym prosił do ulubionych. I te ulubione. To sobie tak zrobimy. A na 6 będzie jasnowidzenie. I gniew przodka na 7. I staramy się magii na 8, tak.
Ja i moja siostra Kamila z chęcią ci pomożemy.
Fajnie. Pamiętajcie, że ich tak możecie zbronić, tak więc na tym zakończymy ten odcinek. Komentujcie, subskrybujcie, wtedy możecie być pewni, że nie przegapicie żadnego odcinka. Jeżeli wam się podobało, dajcie łapkę w górę. Jeżeli wam się nie podobało, dajcie łapkę w dół, ale wolałbym tą łapkę w górę. No i do zobaczenia, do usłyszenia. Na razie. Cześć.